Siemano załoga, witajcie, Maciej Maqoo Dobkowicz, dawno się nie widzieliśmy i wracam do Was z podsumowaniem najlepszych singli w roku dwa tysiące dwudziestym. Sześć propozycji, które wyłoniliśmy na karcie społeczność, na które głosowaliście Wy. No i sześć singli, które mi się najbardziej podobały i które, o których Wam opowiem po prostu. Jeśli jesteście pierwszy raz na kanale, absolutnie miażdżcie przycisk subskrybuj, będzie mi naprawdę miło powitać Was w familii szóstej czterdzieści pięć. No i co? Nie ma co dłużej przedłużać, zaczynamy. No to co? Zaczynamy od szósteczki, która Wam się najbardziej podobała. Jak to wyłoniliśmy? Na karcie społeczność zapytałem Was o single, które najbardziej Wam siadły. Kilkaset propozycji, kilkaset numerów pojawiło się w całym zestawieniu, a oto te, które siadły Wam najbardziej. Na miejscu szóstym Słoń, e, album Red Rum, no i singiel Wojna Totalna. Kto, jeśli nie Słoń, może pozwolić sobie na otwarcie z prawie dziewięciominutowym singlem. Dziewięciominutowym singlem, który absolutnie nie jest przebojem, nie ma refrenu, e, i w którym jest sam real talk odnośnie tego, co działo się właśnie w ostatnich miesiącach. E, bardzo fajna rzecz, bardzo mocna rzecz i bardzo ciepło przyjęta, e, przez Was, czyli przez słuchaczy. Gratuluję i lecimy do numeru pięć.
Buziaczki, nara.
Tutaj czeka na nas pezet i Kaja. Nisko jest niebo. Kolejna bardziej smutna niż wesoła rzecz z wysamplowanym głosem Kai, no ale te mocne emocje jak nic innego nie obrazuje roku właśnie dwa tysiące dwudziestego i może to dlatego głosowaliście i słuchaliście tego kawałka niezwykle często. Mi siedzi naprawdę bardzo, bardzo mocno i w stu procentach podpisuję się pod waszym głosowaniem. Jeśli chcielibyście go usłyszeć i mieć go na albumie, to muzyka współczesna Extended. Tam znalazło się pięć kawałków, w tym właśnie Nisko jest niebo.
Dzisiaj nisko jest niebo.
No i co? Lecimy do kolejnego numeru. Tutaj czeka na nas reprezentant Poznania, Paluch, który zabrał Was na drugi brzeg. Pierwszy singiel promujący, e, album Czerwony Dywan. Bardzo, ale to bardzo ciepło przyjęty, już pokryty złotem, a może już kolejne kruszce się e, posypały. Niemniej jednak miliony lecą pod tym singlem. No i myślę, że przez długi czas jeszcze nie będą się te wyświetlenia zatrzymywały. Jesteście ciekawi, kto jest na kolejnym miejscu? No to lecimy.
Wow, co to był za numer? Mocno banglejący Kubi producent, y, oczywiście produkcja, no i Reto na wokalu. Czekacie na najnowszy album? Ja też. No i Billy the Kid jeszcze dorzucił sporo tej oliwy i tej benzyny, to tam wszystko zostało wlane do tego ognia, żeby płonął jak najmocniej. Licznik też już kilkadziesiąt milionów wyświetleń, więc no naprawdę gorąca rzecz. To na miejscu trzy, ostatnie miejsce podium, a teraz lecimy do miejsca numer dwa.
I chyba nie żal mi już, nie żal mi już.
I znowu, i znowu, moi drodzy, mniej bujająco, tylko bardziej e, chilloutowo, K B e, pierwszy raz po przejściu do wytwórni Que Quality. No i z takim singiel nad ranem, e, pokochaliście go, e, kolejne dziesiątki milionów, e, no i kolejne setki głosów w naszym notowaniu Top sześć e, najlepszych singli roku dwa tysiące dwudziestego. K B, e, gratuluję i mam nadzieję niedługo widzimy się w to czy to. No i kto na miejscu pierwszym? Moi drodzy, Guzior i kawałek Fala z gościnnym udziałem Oskara z grupy Problem. Guzior wjechał jak po swoje na końcu roku, tym singlem rozpoczął promocję płyty Pleśń. No i chyba lepiej trafić nie mógł. Najlepiej przyjęty, cały czas mocno bujający, mocno też leniwy. Świetny album swoją drogą, ale do prze-, podsumowania albumów jeszcze dotrzemy. Guzior, gratulacje. No a teraz przechodzimy do mojego top sześć, prywatnego top sześć moich ulubionych singli roku dwa tysiące dwudziestego.
Zniknijmy z radarów.
Jeśli e, oglądaliście kiedyś e, format szósta o szóstej, to wiecie, że jestem wielkim fanem Gedza i też nie mogło być tutaj inaczej. Musiał trafić do mojego top sześć któryś z singli promujący album Stamina. Tym razem padło na Panamera. Świetny obrazek, mocno przewózkowy Gedz. Jak ja uwielbiam tego typa, jak ja uwielbiam jego flow i jak ja uwielbiam, w którą stronę idzie. Już koniec tej wylewności e, i tego mokrego snu, ale naprawdę singiel mi siadł. Mam nadzieję, że go sprawdzicie, sprawdzicie, jeśli jeszcze go nie słyszeliście. E, no i lecimy do numeru pięć mojej prywatnej listy e, Top sześć e, singli dwa tysiące dwudziestego. Mocny strzał, było mocno refleksyjnie w waszej, w waszym podsumowaniu, a tutaj będzie mocno bujająco Siri i znowu Gedz pojawił się gościnnie. Oczywiście gospodarzem jest Oki. siedem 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 cztery siedem, album, na którym znajdziecie ten kawałek. No i piękny, rewelacyjnie zrobiony teledysk z rozmachem, no i nawijka Okiego, pff, mózg rozwalony. Jeśli jakimś cudem jeszcze tego nie słyszeliście, to sprawdzajcie, a my lecimy do ostatniego miejsca poza podium.
Dumna Siri, dumny blok, dumna Siri.
What the fuck?
Uuu, powtóreczka, Słoń, Wojna Totalna. Nie ukrywam, że bardzo mocno czekałem na e, album Wojtka Redrum. E, no i wjechał też, tak jak was, we mnie również wjechał z pełnego buta i e, singlem, który siadł mi niezwykle, choć jest totalnie nie singlowy, e, no ale tak mocny, że nie można było na niego nie zwrócić uwagi. E, bardzo ciepło go wspominam, e, bardzo minimalistyczny teledysk, ale warty sprawdzenia, e, niemniej jednak kręcony w e, knajpie Słonia, która nazywa się Złe Miejsce. Jeśli chcielibyście sprawdzić, jak tam jest, to też nagrałem materiał, który w karcie u góry, jeśli chcielibyście się ze Słoniem przejść i zobaczyć, jak jest w środku. Lecimy do numeru trzy.
Buziaczki, nara.
Uuu, kurczę, widzę, że dla mnie jednak ten rok był imprezowy, bo trójeczka to Testa Rossa, Wiatr, Sobel, Bevis. To ta trójka odpowiedzialna jest za ten bujający kawałek. Nie ukrywam, że dużo radości, dużo takiego pozytywnego vibe'u wniósł on dla mnie w dwa tysiące dwudziestym roku. Też czasami trzeba się uśmiechnąć, też czasami się trzeba wyluzować i taki właśnie jest kawałek Testa Rossa. Bardzo serdecznie Wam go polecam, chociaż pewnie już go znacie, bo naprawdę szerokim echem rozniósł się po sieci. Czekamy wiatru na to, żebyś przywalił kolejnym jakimś bęgierkiem i posłuchamy i miejmy nadzieję, że do wakacji zdążysz.
Testarossa.
Uuu. Tak zachwalałem pierwsze numery na mojej liście, że tak lekko i bounsująco, a wjechał gość, który praktycznie na minimalistycznym bicie lanka rozwalił totalnie. Chodzi oczywiście o Bedoesa, Rewolucja Romantyczna, album, na który wciąż czekamy, album, który na pewno będzie mocny i album, który moim zdaniem również nie zawiedzie, bo Bedoes ostatnio w bardzo, bardzo dużej formie i w dużym ogniu emocjonalnym również, dlatego e, jeśli chcielibyście sprawdzić zajebiście e, zrobiony klip, no to absolutnie, absolutnie Rewolucja Romantyczna to jest coś, co powinniście sprawdzić. E, Fajna niespodzianka na końcu. E, I lecimy do top one mojego creme de la creme singli dwa tysiące dwudziestego roku.
Boże, jeśli mnie słyszysz, proszę zabierz mnie najpierw.
No i numerem jeden, najlepszym singlem roku dwa tysiące dwudziestego w moim prywatnym zestawieniu singli jest Kusz Koma, Guzior. Minęliśmy się o milimetry, bo fala też naprawdę świetnie mi weszła, ale to jednak e, single i ja dla, dla mnie single też to teledyski i bardziej siadła mi Kusz Koma, fajny klimat, e, super klip zrealizowany w podkrakowskim studiu Alwernia, e, super rozmach, super klimat, e, no i Guzior. E, ta płyta generalnie mogłaby być strzelać i zrealizowana być cała w klipach, bo każdy numer jest genialny, absolutnie mógłby być singlem i nadawałby się na singiel, na singiel i nie byłby e, przestrzelony. Tak wygląda top sześć ode mnie, więc moi drodzy, bardzo się cieszę, że tak licznie wzięliście udział w zestawieniu najlepszych singli roku dwa tysiące dwudziestego. Naprawdę fajną mieliście szósteczkę. Ja trochę oszukiwałem, bo wiedziałem już jest jaka wasza, więc wybrałem trochę takich singli, które jeszcze warto byłoby przypomnieć albo na które warto byłoby zwrócić uwagę. Niemniej jednak wszystkie to absolutnie świetne i yy, zajebiste kawałki. Po prostu powiedzmy sobie to szczerze. Niedługo, za kilka dni, we wtorek widzimy się na podsumowaniu najlepszych płyt. Tam jeszcze więcej głosów, trzy razy więcej głosów oddaliście na najlepsze płytę. Yy, czy będą niespodzianki? Zobaczymy, musicie z, yy, obczaić. Ja jak już wyjdzie, to też w tym materiale, o może w tym momencie pyk, yy, wrzucę kartę. Ekipa, trzymajcie się, jeszcze raz zachęcam Was do tego, żebyście zostali ze mną, zasubskrybowali, jeśli materiał Wam się podobał, walcie łapy w górę. No i super, trzymajcie się, miłego, hej!
Palę gibona nad sukcesem, na chłopach na dachach.